Debil! To middle. One after scout.
CaseDrop.eu, wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygraj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet 100 zł. CaseDrop.eu. Otwórz skrzynki za PSC, SMS lub przelew.
Channel switched. Disconnected.
No i Pongowski. Przeszedł Pongowski na TeamSpeaka, widzicie. Chciałem wejść na TeamSpeaka do Jarka Paszy, a Pongowski przed się spierdział. A jest właśnie Pongowski, widzicie. To nie jest poważny człowiek.
A co, skąd on wie, że to ja?
Ale wróćmy do meczu.
<laughs> Skąd wiedział, że to ja?
Przed nami.
Siała baba mak, nie wiedziała jak, Skowyr wiedział, nie powiedział.
Możesz dać.
I to było tak. Nie, musi być mój. Movementem go. Chodź tu, Bambi, chodź tu. Gościu! Gościu! Mam go, mam go.
Jaki kamper, ja pierdzielę.
Nie.
Kurde, najgorsze jest to, że miażdżymy ich. A nie powinniśmy. No ja nie wytrzymam zaraz, no.
No to niezła asysta! On jedzie, najgorzej, byku. Rozjebiemy się.
Spokojnie.
Ja! Co jest?
No
nie, ej, nie! Cofam to, to się nie liczy, kurwa. Bo mi bot zajebał. To był bot, nie ja.
Smokuję.
Bo
Jedziemy, jedziemy, wchodzą.
Więcej?
Nie wiem, smoke poleciał. Masz flash? Nie masz.
Flashuję, dawaj, dawaj, jedziesz.
Dawaj.
O nie.
U mnie, u mnie.
O.
Nie.
Co?
Ej, besie, besie!
Ej, jak on nie zginął? Ej, pokażcie mi shota z tego teraz.
Prawo, poleciałem.
ale to jest... To jest fajna płynność.
O, już padłem na start prawie.
Chłop się wy... Tu jest jakiś auto-aim, czy nie? Aj, zabiłem! Granatem! Bambika jakiegoś. Kurwa!
No, spierdalaj. Crash dzisiaj chyba nie, Januszek. A chciałbyś Kraszyka?
Zaplantowałem patrząc się w kurde.
O kurde, co to był za flash?
Co?
Przez szybę takim nie...
Paweł!
Magik, byku, magik.
Ale jakby w ogóle flash...
Magiki, byczku, uspokój się.
W ogóle nie...
Uspokój się, spokojnie. Już po rundzie, już.
Parówczek jaki pewny siebie teraz. Jednego rzucił flasha, dobrego rzucił, kurde i zabrał. Pewność siebie poszła w górę.
Stałem tak na... Jest targa.
Poczuj się jak prawdziwy kierowca, Mateusz.
No nie, no i pierdolę im tak targa, nie? Ej, on mi sam skręca! Ej, to jest chuj, coś tu jest nie tak. Parę mi... Co on robi? Skurwysyn, no! Dobra. Przestań, tam będziemy jakieś słuchać. No. Bez przesady. Chcecie, to ja wam pośpiewam. Nie będziemy ten. Powiedz! Powiedz czemu? Świat twój milczy cały blady od wzruszeń.
Jebać Pago.
Zamknij mordę, zarabana dostaniesz. Śpiewam i wchodzi tu jakiś bambik.
Nie mają w ekipie hip-hopowca. Odpaliłem z myślą, że usłyszę rapera. Oczy przecieram, nie dowierzam, bo w zamian słyszę frajera. Prujesz się chłopak do mojej ekipy. Kim ty w ogóle jesteś? Dla mnie jesteś nikim. Miało być i lecz polecę trochę o tym. Powiem ci parę słów o hip-hopie. Pierwsza zasada wszystkim bardzo dobrze znana.
Dobra, Pepito.
Nie baw się w rap, jak się zbito wypierdalasz.
Jadę.
Przejdźmy dalej, teraz będzie kwestia punchy. Bez nich naprawdę nie masz po co walczyć.
On miał takie okna, były kiedyś stare, że było tu okno jedno i górna taka część. Właśnie nie wiem, czy ta dolna część taka prostokątna była otwarta, czy ta kwadratowa górna. Ale on rzucał, no i walił taki, wiesz, on dobrze, o dobry miał rzut, wysoki, taki walił petardę takie jajem w okna naprzeciwko, że ja mówię, daj rzucić, no. A on mówi, nie, że nie da mi, bo zaraz, że przypał coś tam, że to mi to nie da rzucić. Ja mówię, no daj mi rzucić raz, mówię. Mówię, kurwa, no daj rzucić raz. Rzuciłem. Wziąłem rozpęd, chwyciłem jajo z całej pyry, rzuciłem tym jajkiem. Dawno się tak nie zamachnąłem. Tylko... no przypiks. Bo to jajko nie opuściło mieszkania. Udupcyłem we framugę od okna jajkiem.